Dzień dobry, kłaniamy się z Grodziska Wielkopolskiego. Jesteśmy świeżo po meczu dwudziestej siódmej kolejki P K O B P Ekstraklasy. Warta Poznań, Jagiellonia Białystok dwa do zera. Mam przyjemność gościć trenera drużyny gości, pana Rafała Grzyba. Dzień dobry, trenerze.
Dzień dobry, witam.
I oddaję głos z prośbą o podsumowanie meczu.
Pierwsza połowa na pewno w naszym wykonaniu była bardzo, bardzo słaba. To zespół przeciwny. W tym wypadku akurat Warta Poznań dominowała, stwarzając sytuację jedną za drugą. Pierwsza połowa zdecydowana przegrana po naszej stronie jeden do zera, w drugiej połowie po zmianie zawodników, gdzie Bartek Kwiecień razem z Bartkiem Wdowikiem weszli na boisko. Coś stopniowo zaczęło się dziać, liczyliśmy tutaj na zdecydowaną poprawę, jednak im dłużej ten, ten mecz trwał, to nasza sytuacja nie wyglądała najlepiej. Nie stwarzaliśmy praktycznie sytuacji, co, co w poprzednich meczach. Wychodzi, nie powiem, że wychodziło z łatwością, ale mieliśmy ich zdecydowanie więcej. Ogólne podsumowanie jest takie, że na pewno wygrał zdecydowanie zespół, który był bardziej zdeterminowany do tego, aby to zwycięstwo odnieść. Proste środki, które używała Warta Poznań, wystarczyła na to, aby, aby nam strzelić dwie bramki i myślę, że tutaj zwycięstwo Warty zasłużone, czego tutaj gratuluję. A jeśli chodzi o nasz zespół, na pewno nie, nie tego spodziewaliśmy się od, od początku pierwszej połowy, a przede wszystkim od zawodników, którzy są na tyle doświadczeni, że e, zamiast, można powiedzieć, pomagać zespołowi, e, troszeczkę psuli tą grę i myślę, że tutaj e, przede wszystkim nad tym e, ubolewamy, bo ciężko gra się, jeżeli, jeżeli jest mnóstwo niedokładnych podań i te podania powodowały tylko i wyłącznie w nas coraz większą niepewność i, i ucieczkę przede wszystkim potem od gry.
Dziękuję bardzo, panie trenerze. Czy są jakieś pytania tutaj ze strony gości? Jeżeli nie ma, to dziękuję bardzo. Na tym kończymy pierwszą część konferencji. Za chwilkę wracamy z trenerem Piotrem Tworkiem. Trenerowi dziękuję. Wszystkiego dobrego, szerokiej drogi.
Dziękuję bardzo.
Do widzenia. Dzień dobry ponownie. Kłaniamy się na drugiej części konferencji prasowej po meczu Warty Poznań z Jagiellonią Białystok. Przypomnę, że w dwudziestej siódmej kolejce P K O B P Ekstraklasy Zieloni pokonali drużynę z Podlasia dwa do zera. Poproszę trenera gospodarzy, pana Piotra Tworka, którego serdecznie witam. O, dzień dobry, trenerze, o podsumowanie meczu.
Dzień dobry. No może zacznę od tego. Jesteśmy na czwartym miejscu. Coś, no jeszcze tak powoli, powoli już dociera, ale ten cel, który sobie dzisiaj przed meczem postawiliśmy, chociaż nawet na chwilę być tak wysoko, udało nam się zrealizować i, i za to jesteśmy wszyscy szczęśliwi i radośni w szatni, bo, no bo to na pewno ta dwudziesta siódma kolejka przejdzie do nam, do Będziemy ją pamiętać chyba do końca, bo, no bo niesamowite uczucie, dlatego cieszymy się przeogromnie. Odpowiedzieliśmy chyba najlepiej, jak tylko możliwe przed yy, dzisiejszym meczem, a po meczu z Rakowem, gdzie mieliśmy ogromny niedosyt, mieliśmy, mieliśmy gdzieś takie, takie poczucie, że można było dopisać sobie więcej niż, niż, niż jeden punkt, a nie dopisaliśmy w ogóle. Dlatego dzisiaj chcieliśmy zrobić wszystko, żeby tą szansę, którą drugi raz dało nam życie, nie zmarnować, bo, bo ta szansa się stworzyła po raz drugi i ją wykorzystaliśmy. I to też pokazuje, że, że zespół świadomie podchodzi do swojej pracy. Ogromnie się cieszymy, jeszcze raz mówię, jeszcze jesteśmy tacy troszeczkę tacy, tacy inni, bo, bo jesteśmy na czwartym miejscu. Coś niesamowitego.
Dziękuję trenerze. Mamy kilka pytań od dziennikarzy. Jakub Kawecki. Gratuluję bardzo dobrego meczu. Z czego po dzisiejszym meczu trener jest najbardziej zadowolony i czy uważa trener, że to były dwie najrówniej zagrane połowy Warty w tym sezonie i na tę chwilę był to najlepszy mecz Warty w tym sezonie?
No tu już jest w pytaniu zawarta odpowiedź. Pierwsza rzecz, że, że właśnie po porażce z Rakowem odpowiedzieliśmy dobrym podejściem do meczu, dobrym zaangażowaniem, ale i piłkarsko bardzo dobrym, dobrym ustawieniem i rozwiązywaniem sytuacji, bo trzeba przyznać, że no, Jagiellonia niesamowicie mocne przody i, i to nie był dla nas łatwy mecz i tego meczu się na pewno, do tego meczu dobrze przygotowaliśmy. Druga rzecz, dwie równe połowy, mimo iż w drugiej połowie przez dziesięć chyba czy piętnaście minut Jagiellonia przejęła inicjatywę i stworzyła kilka groźnych sytuacji, ale zdołaliśmy to opanować i, i, i tak naprawdę do końca kontrolowaliśmy. Natomiast wiedzieliśmy, że nie wolno nawet na chwilę spuścić z tonu, bo, bo Pulicz, którego będę pamiętał do, na pewno bardzo długo, bo Imaz, niesamowity piłkarz, bo kilku doświadczonych, Romańczuk i tak dalej, chłop, y, mogliby zrobić nam krzywdę i, i, i wtedy byśmy, byśmy byli w trudniejszej sytuacji.
Dziękuję trenerze. Paweł Jonik. Panie trenerze, gratuluję wygranej. Kolega Maciej Brzeziński użył dziś sformułowania na pełnym baku do Europy. Patrząc realnie, jakie są szanse na zatrzymanie Makany Baku w Warcie na kolejne miesiące?
No to bardziej pytanie jest do naszych, do naszego dyrektora sportowego, bo, bo tak naprawdę ja, ja mam Makanę na, na boisku i ja skupiam się tylko i wyłącznie na tym, żeby on grał tak jak dzisiaj, dał asystę i dał bramkę. No przecież ja z Robertem będę rozmawiał i będę robił wszystko, żeby go zatrzymać, natomiast, natomiast wiemy, że, że to są trudne rozmowy i będą trudne rozmowy, mogą być możliwe, a pewnie i niemożliwe. No zobaczymy. Mamy piłkarza który, który daje nam różnicę i, i my o takiego piłkarza będziemy dbać, ale na pewno, na pewno będziemy, będziemy też mu stwarzać możliwości, żeby pokazywał swoje umiejętności, bo jeżeli on będzie grał na najlepszej swojej, swojej dyspozycji, to zespół będzie miał z tego korzyść, więc wszyscy są szczęśliwi.
Dziękuję. Radosław Nawrot. Panie trenerze, pan wie, o co chcę zapytać, ale nie wiem, jak to zrobić, żeby się w panu nie burzyło.
Panie Radku, ja nie odpowiem wprost, ale wiem, że pan zrozumie. Tak, zgadzam się z panem o to pytanie i będziemy do samego końca to robić.
Dziękuję. Ostatnie pytanie. Witold Puchalski. Gratuluję dobrego meczu, jest moc. Jaki jest teraz cel drużyny? Czy walka o europejskie puchary, czy wypróbowanie rezerwowych? Taki przegląd kadry w perspektywie przyszłego sezonu.
Naszym celem jedynym jest zwycięstwo, niezależnie czy będziemy, czy będziemy grali u siebie, czy na wyjeździe. Cieszymy się przeogromnie, że za parę dni jedziemy do Szczecina, bo tam czeka nas kolejne spotkanie i cel będzie jeden, wygrać z Pogonią Szczecin. Ja uwielbiam ten zespół, my gramy tam sparingi z nimi i, i tam jest taka, no coś takiego, że, że tam już z przyjemnością się jedzie, dlatego już dzisiaj się cieszymy na to, na to spotkanie wyjazdowe, bo liczymy, że też będzie dobry, dobry mecz i, i tam będziemy chcieli wygrać spotkanie no, z Pogonią, która już ma zagwarantowane pudło w mistrzostwach właśnie tych naszych rozgrywek ekstraklasowych. Będziemy grać w każdym meczu o zwycięstwo.
Dziękuję, panie trenerze. Już więcej pytań nie ma. Ja też dołączam do gratulacji. Dziękujemy za pytania, dziękujemy za udział w konferencji. Życzymy wszystkim miłego popołudnia. Żegnamy się, do widzenia.
Do widzenia.